This is your third day with our team.
Ma pan za sobą kolejny dzień z naszą drużyną. Jakie są pana pierwsze wnioski?
What are your first impressions?
Yeah, good. They've been working really hard the last 3 days.
Na tę chwilę wszystko prezentuje się świetnie.
It's been good. It's been a good chance for me to get to know some of the players and find out what the manager wants from a tactical point of view, and trying to complement the way that he works and find a few different spins on it, bring my own sort of ideas to it and take things forward.
Przez ostatnie dni mogłem poznać piłkarzy i zrozumieć oczekiwania trenera Piotra Nowaka. Wiem już, jak pracuje i jaką ma myśl taktyczną. Na tej podstawie i w oparciu o swoje własne doświadczenia mogłem opracować dokładny plan działania, który pozwoli nam ruszyć do przodu. Zawodnicy prezentują się bardzo dobrze i ciężko trenują, ale z rozmów wnioskuję, że podobają im się nasze nowe metody.
But it's been good. My first impressions, the players have worked really well. I think they've enjoyed the sessions. It's been tough for them, but yeah, hopefully they
Liczę, że piłkarze utrzymają poziom intensywności wykonywanych ćwiczeń do końca obozu.
can keep showing the same level of effort that they have the first couple of days.
On the first day, you told them together with the coach that this camp will be different.
Na pierwszej odprawie, którą przeprowadziliście razem z trenerem Piotrem Nowakiem, powiedzieliście zawodnikom, że ten obóz będzie inny niż poprzednie, ponieważ skoncentrujecie się przede wszystkim na pracy z piłkami.
They won't concentrate on running that much. Instead, they will practice more with the ball.
Proszę wyjaśnić, skąd ta zmiana.
But my sort of philosophy comes from doing an awful lot of background as a scientist as well as a coach.
Moja filozofia pracy opiera się na wielu doświadczeniach zebranych zarówno z zaplecza naukowego, ale też trenerskiego. Uważam, że dobrze przeprowadzone treningi piłkarskie pozwalają rozwinąć więcej niż jeden aspekt.
I think get the opportunity to utilise the ball as much as possible so that we can develop more than one aspect.
Also, you told them training that now it will be painful, but it will be worth during the game.
Powiedział pan zawodnikom w połowie treningu, że teraz będzie ciężko i boleśnie, ale wszystko to opłaci się w trakcie sezonu.
Yeah, my sort of
Kiedy trenujesz na wysokiej intensywności, gra w spotkaniu ligowym staje się dużo łatwiejsza.
train at max intensity, then the matches become slightly easier.
Dobrze przepracowany okres przygotowawczy sprawia, że w czasie meczu możesz dać z siebie więcej.
In the games that we have a little bit more to give.
How do you like the hotel, the department?
Jak podobają się panu hotel i zaplecze sportowe w Gniewinie?
Yeah, no, it's really nice. Obviously,
Jest pięknie, nie bez powodu reprezentacja Hiszpanii miała tu swoją bazę treningową podczas Euro 2012. To świetne miejsce dla wszystkich drużyn piłkarskich. Organizacja stoi na najwyższym poziomie. Dzięki temu możemy w pełni skoncentrować się na przygotowaniach do nadchodzącego sezonu.
trying to put everything in place is the idea from my point of view. We look at every aspect of the game and every aspect of how we try and develop.